There ain't no grave can hold my body down. There ain't no grave can hold my body down. When I hear that trumpet sound, I'm gonna rise right out.
Uff. Wreszcie dolecieliśmy.
To dobrze.
Przynajmniej. Chryste, panie, która jest godzina?
No, już późno.
Pewnie już wszyscy pouciekali. Jak myślisz? Jeszcze ktoś został?
Nie wiem. No został nasz pan kochany woźny oczywiście. Dzień dobry panu.
Dobry, dobry. Ciekawe, co on tam robi.
A, pewnie coś z oświetleniem. Nowe reflektory kupiliśmy.
Może wreszcie będą dawać jakieś światło.
No, zawsze było tak ciemno w tym studiu.
Dobra. Czas trochę poustalać spraw najważniejszych, czyli zwiększenie ilości widzów, zwiększenie ilości łapek, zwiększenie ilości komentarzy i innych.
Mhm, rozumiem.
Z naszą paczką zauważyliśmy, że nasze studio ma bardzo duże problemy z czasem oraz bardzo duże problemy z tematami. Głównie to jest ode mnie, bo wiadomo, tematów robi się coraz mniej.
Rozumiem, rozumiem.
No, zapisałem książkę, jakie nowe chcemy rzeczy dać, to aktualnie jest mój notatnik, proszę.
Tak, co ty tutaj napisałeś? Czyli sugerujesz tak, wprowadzenie nowych programów oraz programu rozrywkowego, czyli pogodę, sport i kabarety z możliwością live'ów, kiedy je ogarniesz, tak?
Tak, bo live'y są dla nas trochę takie ciężkie dosyć.
Mhm. No, spoko. Co tutaj jeszcze jest? Reportaże z każdej rzeczy, o której mówimy w odcinkach.
Tak, bo nasze odcinki zaczęły robić się takie trochę przymulone, nudnawe, takie zmiętolone.
No wiem, właśnie reportaże robimy zawsze z terroru, teraz przydałoby się pokazać wszystko, o czym mówimy, nie? Żeby te odcinki potem były trochę dłuższe.
Przynajmniej parę rzeczy, niektórych rzeczy przecież nie pokażemy z powodów wielu problemów technicznych i pieniężnych, ale parę rzeczy można pokazać.
No. Się wie, <laughs> że tak się wyrażę.
Chwila, tam jeszcze były serie fabularne, które chcieliśmy...
Tak, a widzę, widzę. No, tutaj żeś... Tak was groisz, Geralt, że się odczytać ciebie nie mogę. Zaraz. Serie fabularne, czyli tak. Minecraft Chimera ze mną, oczywiście dopiero jak ogarnę Frapsa na moim kompie.
Ty to dopiero masz niezłego frapsa, wiesz.
No nie, to nie jest Fraps, tylko to jest karta dźwiękowa. Dobrze, co dalej? Tutaj widzę jakaś seria z Sajemem Polska, twoja, jak ona się ma nazywać?
Właśnie ustalamy nazwę, ale to ma być coś w stylu Metro 2033.
Aha, rozumiem, ale pana prezesa nie może tam zabraknąć, mam nadzieję.
Mam nadzieję. <laughs>
Tak, i trzecia... Horror jakiś, ale jeszcze nie do końca nie wiesz jaki, tak?
Tak, nie do końca, bo chciałem zrobić taką mega horrorystyczną wersję na ogólnie nas, tak właściwie. To mogłyby być czasami śmieszne rzeczy, ale to chyba byłby bardziej horror.
Dobrze, no to chyba to jest tyle, co tutaj miałeś, tak?
Tak, jeszcze trzeba pokazać ci te studia, bo nasi architekci coś chyba zrypali przy paru rzeczy.
Tak, no to pokaż mi te studia, co tam jest.
Okej, mogę notatnik?
Tak, a proszę oczywiście. Jeśli możesz, to prześlij mi kopię.
Okej.
Później.
A tam, to jest mój notatnik, gościu, daj.
No to go zeskanuj.
Parę stron mi.
A, woźny już chyba też poszedł. Więc nie.
Co do...
Może nawet tu wpaść.
Coś chyba zrypał z tą elektryką.
Oj, no najwyraźniej.
Strasznie
Dobrze, chodźmy dalej.
Dziwne. Czemu rozmowy w tłokach są wyłączone? Cholera. Pewnie tutaj coś musiało się zrypać.
Pewnie bezpieczniki padły.
Garderoby dla gości. Trzeba zrobić te garderoby tutaj, no.
No jeszcze nieskończone. To gdzie najpierw?
Studio kabaretów tutaj jest aktualnie w budowie, wiesz. Nie wolno tam.
No tak nie, tutaj na razie zrobiona tylko podłoga w klatce schodowej i nawet ścian nie ma. Dobrze.
Tutaj jest sport, jak widzisz. To architekci bardzo dobrze zrobili. Nawet wyjątkowo. A ten świetnik najwięcej pochłonął pieniędzy, ale...
Ale widać, że ładnie, ładnie. No, widzę brameczka. <laughs> Polska gola.
Polska gola.
No, tylko że już odpadła z euro.
Niestety. Ale jeszcze kiedyś wygramy.
No i tutaj lampka się odkręciła. Muszę wkręcić z powrotem.
No dobra, to chyba było i ze sportu na Pogoda no nie jest skończona, bo oczywiście musieli nasi architekci zrypać.
Dobrze, a pogoda?
Polska budowa. Po prostu nie wiem. No.
Tak.
Na razie udało mi się tylko pomalować ten ściany na taką chmurkę.
No.
Całkiem fajnie to wygląda.
No nawet całkiem. To chyba nawet powiem ci, że nie wiem, czy nasz woźny nie robił tej chmurki. Ma talent, trzeba przyznać, chłopak. Właściwie już nie chłopak, ale ma talent.
No, on jest starszy od nas.
<laughs> No wiem, tak się trochę źle wyraziłem.
No dobra.
Dobrze, więc dalej.
Najlepsze jest to, że postanowiliśmy wreszcie powiększyć garderoby.
No widzę, wcześniej się tak cisnęliśmy, a widzę, że ty teraz 4 garderoby dla najważniejszych osób, a tutaj takie mniejsze, tak?
Tak. Też więc zastanawiałem się nad pewną bardzo ciekawą sprawą, czyli udostępnienia naszego studia przez tymczasowy czas dla naszych widzów, czyli że w pewnym momencie po prostu otworzymy nasze studio, a ludzie będą mogli wchodzić po prostu.
Tak, to był dobry pomysł.
Tylko musielibyśmy pilnować, tylko niestety studio jest małe.
Prawdopodobnie myślałbym, żebyśmy robili takie przewodnika, wycieczka z tą grupą, a potem bany. <laughs> Albo że muszą wyjść.
A. Wiesz, strasznie tutaj się jakoś dziwnie czuję o północy.
No. Taka się, no... Nie dziwię ci się, w końcu to studio jest na ruinach starego zamku, który w czasie drugiej wojny był wykorzystywany przez Niemców do różnych badań.
Tak nie dość... Co?
No tak, to studio powstało na ruinach zamku. No właśnie już same ruiny tutaj były, kamienie porozrzucane. Choć jeszcze chyba lochy się zachowały. Nawet nie wiem, czy ostatnio nie robili do nich wejścia.
Nie mów mi, że to jest ta tabliczka.
Co jest z tym światłem?
No nie wiem, nasz woźny coś zrypał.
Ech, ale i tak zdolny.
Kurwa. Ja się tu boję wchodzić.
Dobrze, chodź.
Trzeba już, chyba lepiej już stąd wyjść.
Dobrze, gdzie dałem klucz od studia? Tu jest klucz.
Tylko co zrobimy z tym światłem?
Nie wiem. To jutro.
Jutro, jutro. Tak, jasne.
Poczekaj chwilę. Gdzie jest mój samochód? Zasrani polscy złodzieje.
Nie, studia... W ogóle czemu brama jest zamknięta? Ty chyba... Oj, chyba stąd nie wyjdziemy. Przylecieliśmy śmigłowcem. Co to?
Co to kurwa jest?
Co to było?
Stary. Powiedz mi, co tu się dzieje.
Nie wiem.
Dosłownie przed nosem mi się ta brama zamknęła. Nie wiem, ściana po prostu mi się zrobiła.
Ja nie wiem.
Mamy przesrane.
Masz rację. Mamy przesrane.